Kolejna podróż do Afryki przed nami, opowiedziana twoimi oczywiście słowami. Powiedz zatem, gdzie dzisiaj proponujesz, żebyśmy się wybrali.
Może nie gdzie, ale jak. Otóż, szanowni Państwo, po tych filmach tam kiedyś tutaj, które Państwu prezentuję, jeden z osób, jedna z osób, która no, tam ogląda, zaczepiła mnie i mówi, no tak, ale to super, tak wyjechać w dzikość, czy się pan nie boi, jak pan to organizuje i tak dalej. No i o czym, o czym opowiadam, jak to wszystko wygląda, no i na, na taki komentarz tej osoby był, no nie, no ja to chyba się nie odważę na tego typu rzeczy, ponadto no, małe dzieci i tak dalej. A w takim razie to chyba nie ma po co jechać, skoro nie możemy takich rzeczy zobaczyć i nie możemy tego odbyć w ten sposób. No ja oczywiście wtedy zaczynam mówić o czymś kompletnie innym i tu Państwo chcę serdecznie do tego namówić, bo moja pierwsza taka podróż do Afryki, nazwijmy to tej równikowej, tej zielonej, nie Sahara, nie Egipt, nie, nie Maroko, nie tutaj ten rejon, tylko tam już daleko, daleko okolice równika, no to miała miejsce jak z biurem podróży, szanowni Państwo, normalnie do hotelu. Także to nie jest tak, że, że tak jak ja teraz to trzeba, nie wiem, jakiś tam samochód, jeep, dzikość.
I im bardziej ekstremalnie, tym lepiej.
Tak, w cudzysłowie oczywiście, że namioty, no to, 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 to i tak nie jest wciąż ekstremalne, to i tak jest absolutnie bezpieczne, to i tak nie ma z tym najmniejszego problemu. Natomiast um, na takie właśnie pytanie, czy, no, czy jest sens jechać z, z biurem podróży na przykład na taki, nie wiem, dwutygodniowe wczasy?
No myślę, że teraz te biura podróży to już się do takiego stopnia e, rozwinęły, że proponują naprawdę bardzo e, fajne wycieczki, fajne wyjazdy, nawet w takie bardzo egzotyczne miejsca i pokazują chyba tą Afrykę e, taką, jaką no może niekoniecznie znamy z telewizji, tylko i z opowieści, ale coś więcej.
Zdecydowanie tak. Ponadto jest też dużo, no ostatnio w Polsce bardzo stał się modny, popularny Zanzibar i dużo Polaków, co ciekawe, tam na stałe mieszka i okazuje się, że oni organizują, no nie wiem, no safari, organizują wyjazdy, zwiedzanie i szanowni Państwo, naprawdę warto, naprawdę, jeżeli ktoś nie ma takiej odwagi jak ja, no dobra, wsiadamy, jakoś to będzie, bo ja rozumiem, że że nie każdy jest na to gotowy, że, że, że są dzieci, że, że, że nie wszyscy też język umieją.
Stuprocentowy spontan.
To, to jest, to jest normalne, to dla mnie jest absolutnie normalne. Ale jeżeli myślicie, że jeżeli pojedziecie do hotelu i będziecie tylko plażować, o, Można i tak, ale nie ma najmniejszego problemu, żeby tam na miejscu zorganizować sobie wyjazdy. Mało tego, szanowni państwo, codziennie każdy z tych hoteli zapewnia taką, no, taką no, atrakcję.
Atrakcje.
Ja wiem, że to można by powiedzieć, no nie jest to naturalne, bo te grupy przyjeżdżają, występują, że to trochę na zasadzie, przepraszam, nie chcę tu nikogo urazić, takiej cepeli, takiego skansenu. No ale weźmy też jeszcze taką, ja mam taki przykład, że pamiętam, że jak my byliśmy w hotelu, to była z nami taka grupa, nie wiem, trzech, czterech osób na wózkach. No nie da się też, żeby oni wszędzie pojechali, weszli na Kilimandżaro i tak dalej, i tak dalej. I dla nich pobyt w tym hotelu, oni odpoczęli, ale przy okazji zobaczyli sobie jedną, jeden występ, drugi występ i te występy to są występy kulturalne, to znaczy poszczególne plemię przyjeżdżają, one występują, grają swoją muzykę, występują w tych strojach, pokazują tą swoją kulturę. Okej, najlepiej poznać to u nich na miejscu w wiosce, ale jeżeli taka wioska, albo tak jak na przykład plemię Samburu, mieszka w Kenii tylko na dalekiej północy, a nie jest tak powszechne jak na przykład właśnie Masajowie albo inni, no to no, pewnie można wziąć w samochód, dwa dni jechać i dobić się tam do tego Samburu, ale jest to czasami też w takim hotelu jedyna szansa, żeby zobaczyć chociażby taką kulturę. Mało tego, szanowni państwo, ja zawsze twierdzę i polecam, że każdy tego typu występ w hotelu trzeba zobaczyć, choćby po to, żeby sobie powiedzieć, o, tu chcę zgłębić, tu chcę coś więcej zobaczyć. A, to może następnym razem to ja pojadę specjalnie po to, żeby poznać. Zresztą, szanowni państwo, Biała Masajka, wiele tego typu y, książek, filmów.
To już o tym rozmawialiśmy też.
Z- Zaczyna się od tego, że te osoby pojechały, pojechały na y, zwykłe wczasy do hotelu, y, tam leżały, no, aktywnie spędzały ten czas, zobaczyły, poznały, zakochały się. No i moje dzieci po raz pierwszy do tej Afryki takiej dalekiej, zielonej, równikowej trafiły przez właśnie biuro podróży. Pojechaliśmy do hotelu, my żeśmy sobie zrobili z tego bazę, bo co dwa, trzy dni gdzieś żeśmy jeździli, a to na safari, a to na nurkowanie, a to na zwiedzanie Mombasy, a to na różnych innych rzeczach, co zresztą Państwo mieli okazję zobaczyć. Więc jeżeli ktoś myśli, e, tam z biurem podróży nie warto, warto. Każdy wyjazd, oczywiście, jak ktoś chce pojechać i siedzieć w hotelu i tylko mieć basen, jego sprawa. Ale załatwienie tam na miejscu, nawet ja już nie mówię u rezydentów w hotelu, bo to są droższe rzeczy, ale wystarczy wyjść za płot i zainteresować się i powiedzieć się, że chce się gdzieś tam zwiedzać, albo poprosić kogoś, jeżeli się już w ogóle nie mówi po angielsku.
To tych biur podróży, tych ludzi, którzy to zorganizują, jest po prostu taka ilość, że to pięć minut i już się nie będzie można od nich opędzić. Więc tak, warto jechać. No i teraz właśnie chcę Państwu troszeczkę pokazać, jak to w takim hotelu jest, jak my żeśmy byli. No i taki występ właśnie Samburu, bo ja powiem szczerze, do plemienia Samburu już nie dotarłem. To nie jest tak liczne plemię jak Masajowie. Jest, to oni mieszkają tylko na północy Kenii, ale jest też niezwykle ciekawe. Też ma swoje bardzo, bardzo znane, takie powiedziałbym, stroje. Oni są na czerwono. W ogóle włosy malują na czerwono. Będą Państwo to mieli zobaczyć taką ochrą zmieszaną właśnie z czerwoną glinką. No to świadczy o tym, że wtedy jest się wojownikiem. Takie u mężczyzny takie czerwone włosy, naprawdę czerwone włosy, więc y, y, powiem tak, to się czyta, okej, ale co innego zobaczyć. Można z takimi ludźmi porozmawiać, można, no ja już nie mówię potańczyć, ale przede wszystkim tą kulturę trochę później się, mało tego, można się z nimi dogadać i powiedzieć, słuchajcie, no zabierzcie mnie na przykład gdzieś tam do wioski, bo ja bym naprawdę chciał zobaczyć, jak żyjecie i tak dalej, i tak dalej. Ale trzeba jechać. I, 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 i naprawdę, szanowni Państwo, nie bójcie się, że a, biuro podróży, tyle kosztuje hotel, dwa tygodnie leżenia na plaży. Jak tylko będziecie chcieli, to w tych dwóch tygodniach znajdziecie czas i, i nie będzie problemu z wyjechaniem i zorganizowaniem jakiegoś tam safari albo innego oglądania. Także polecam, nawet jak nie tak jak ja, na dziko w namiocie. Kenia jest bardzo zróżnicowanym krajem pod względem etnicznym. trzydzieści dwa plemiona, czterdzieści cztery języki oraz duża mniejszość hinduska, arabska i europejska pokazuje, jak bardzo bogaty pod względem kulturowym jest to kraj. Każde plemię ma swoje odrębne zwyczaje, stroje, tańce. Jednym z najsłynniejszych plemion jest Samburu. Samburu to dumne plemię z północnej części kraju, znane przede wszystkim ze swoich niezwykle odważnych wojowników. Po czym poznać wojownika Samburu? Po włosach. Wojownicy zapuszczają długie warkocze, które często farbują ochrą na kolor czerwony. Zresztą czerwony to ulubiony kolor tego plemienia, takie też są ich stroje. A bierze się to od koloru ziemi, na jakiej mieszkają. Charakterystyczny jest też ich taniec polegający na skocznych popisach. Ten z tancerzy, który wyżej podskoczy, uważany jest za bardziej sprawnego, za bardziej silnego. Stąd częsta rywalizacja młodych wojowników podczas tańca. Samburu nie używają żadnych instrumentów do tworzenia muzyki. Do tańca akompaniują sobie jedynie głosem.
Mitzutanzen.